No to znajdujemy się na punkcie, gdzie przeprowadzamy RKO, czyli resuscytację krążeniowo-oddechową. Tutaj harcerze uczą się, jak to wszystko przeprowadzić. Ogólnie proces ten cały przebiega, żeby przywrócić funkcje życiowe i robimy to wtedy, kiedy poszkodowany nie oddycha.
Punkt ten polegał na tym, aby zapoznać uczestników z zasadami ewakuacji, bezpiecznej ewakuacji poszkodowanych.
Mój punkt polega na tym, aby nauczyć tych młodych druhów i druhenki resuscytacji krążeniowo-oddechowej u niemowląt, która jest troszeczkę inna niż zwykłe RKO. I właśnie staram się tutaj tego nauczyć i pomóc im zdobyć tą wiedzę.
U nas na punkcie pokazujemy, jak zakładać kołnierz ortopedyczny oraz kamizelkę KET, która pomaga wyciągać osoby z samochodu w czasie wypadku.
W naszym tutaj punkcie młodzi ludzie, harcerze zapoznają się z podstawowymi zasadami sprawowania linii gaśniczych, uczą się od podstaw, jak rozwinąć linię, jak przystąpić do gaszenia pożaru, jak sprawić drabinę, zapoznają się ogólnie ze sprzętem, jaki dysponuje Państwowa Straż Pożarna.
Tutaj na punkcie jest punkt związany z ranami i z ciałami obcami w ranach. No i uczestnicy mogą zobaczyć, jak wygląda takie ciało obce w ranie, no i uczą się postępowania, tak? Czyli jakie są zasady postępowania z ranami, jak się zaopatrza rany i ciało obce.
Na tym punkcie są zajęcia z usztywnienia za pomocą szyn tych ortopedycznych. No i chyba tyle w sumie. Będziemy pokazywać, jak ich używać, w jakich sytuacjach i tłumaczyć, na czym to cały proces polega.
Na tym punkcie uczymy ludzi, jak wykonywać resuscytację krążeniowo-oddechową w przypadku, gdy mamy AED i gdy nie mamy.
Uczymy ludzi, jak ewakuować poszkodowane osoby bez przyrządów specjalistycznych, jak ewakuować osoby za pomocą własnych mięśni, za pomocą pleców, nóg, rąk. To się nazywa ładnie ewakuacja nasobna.
Punkt bezpieczeństwa dotyczy przede wszystkim zachowań, zagrożeń w ruchu drogowym. Tutaj młodzież może nauczyć się, jak unikać tych zagrożeń, ale również poprzez sprzęt audiowizualny, poprzez filmy my docieramy do nich, ukazując im, jakie błędy najczęściej popełniają.